Szanowni mili widzowie, odjechał właśnie pociąg Pendolino relacji Gdynia-Gliwice, a my zaobserwujemy sobie, co się dzieje podczas przebudowy katowickiego węzła kolejowego. Jest druga połowa grudnia 2024 roku. Jesteśmy na dworcu głównym w Katowicach. Od poprzedniego materiału, proszę Państwa, no zbyt dużo się nie zmieniło, ale jednak coś. Słup trakcyjny, jak Państwo widzą, stoi na środku toru. To jest rzadko spotykane zjawisko, ale jest. <laughs> Fajnie to wygląda, przynajmniej na żywo. Pewnie tak pozostanie, mili Państwo, dopóki nie przerzucą nowego wiaduktu nad ulicą Mikołowską, który jest tam kawałeczek dalej, tuż za peronem. Tutaj prace cały czas trwają, proszę Państwa, właśnie przy przedłużeniu tego peronu pierwszego. I tak pomalutku, małymi kroczkami idziemy do przodu. Nie wiem, kiedy będzie ukończony ten peron pierwszy, ale cały czas coś tutaj się dzieje. Teraz wjeżdża kolejny pociąg Intercity, mili Państwo, do Warszawy Wschodniej z Bielska Białej. Jest to Korfanty. A tutaj są robotnicy, widzą Państwo, tam jest sprzęt, jest koparka, tam dalej stoi. Cały czas ktoś coś tutaj robi, coś tutaj się dzieje. Idzie to w tempie dosyć powolnym, ale te siły, które pracują, są porozrzucane na całym odcinku. Może nie na całym, ale na dużych elementach odcinków katowickiego węzła kolejowego. Mam nadzieję, że materiał troszeczkę Państwa zainteresował i jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.